Zapraszamy do poległego ze szkoły w Chodźcie zobaczyć, jak szkoła wygląda od środka. W naszej bibliotece. Siema, co tam? Wow siema! Co cię do naszej super biblioteki? Jest tu super atmosfera, super. Najlepsza, najlepsza, najlepsze książki. Jakie tylko zechcesz. Czeka na nas wiele atrakcji i wydarzeń literackich. Zapraszamy w wielką literacką przygodę.